Zapraszam wszystkich Państwa, którzy chcą posłuchać i obejrzeć autorkę Zwyczajnego faceta.
O matko.
Mój Boże!
Tak wygląda autorka. Z boku, z przodu, z drugiego boku.
No przepraszam, a to jest... A tył?
Nie mam tyłu. Muszę mieć jakieś swoje intymne miejsca.
Zwyczajny facet to jest tytuł pani powieści. Co to w ogóle znaczy? Zwyczajny facet, czyli jaki?
Zwyczajny facet to jest taki, którego prawdopodobnie mamy u swego boku, któremu lubimy, kochamy, jest nam z nim dobrze, nie zjeżdżamy go od góry do dołu, a czasami bardzo zjeżdżamy i nie doceniamy. Myślę, że nadzwyczajni faceci są bohaterami książek Folletta. To są tacy faceci, którzy nas fascynują w literaturze i w filmie, a w życiu potrzebujemy zwyczajnego.
A nie jest tak, że to ten zwyczajny jest najbardziej niezwyczajny i ma swój ciemny rewers.
Być może ma rewers, natomiast nie mówiłabym o tym. Nie chcę, żeby ktokolwiek wiedział, jaki rewers ma mój facet.
I jaki pani ma rewers, gdyż nie chciała nam pani ujawnić swojego tyłu.
Ja myślę, że każdy z nas <laughs> musi mieć swoje rewersy, swoje tajemnice i chyba przez to jesteśmy ciekawi.
Proszę zdradzić nam w takim razie, który jest tych tajemnic. Niech będzie to tajemnica dotycząca pani pisarstwa. Jak to się dzieje, że kobiety padają przed panią na kolana?
Może nie na kolana, po prostu biorą umęczone czasami tę Kalicińską i zjadają ją jak zupę ogórkową z koperkiem.
Ale pani jest artystką, pisarką?
Ja jestem kobietą piszącą. Ja jeszcze nie jestem chyba pisarką. Ja niedawno zadebiutowałam i nie czuję, żebym weszła na Olimp i stamtąd rozśpiewała swój czar. Ja jeszcze się wspinam.
Odnotuje pani ten moment? Jest taki moment graniczny, kiedy pani powie, dobrze, to jest to, teraz.
Myślę, że przyjdzie taki moment. Ja już częściowo dostałam bardzo takie milutkie sygnały od pani Zofii Kucówny, która pogładziła mnie po buzi i powiedziała, że bardzo lubi moje książki. To jest ogromna nobilitacja, ogromna. Jeśli mnie gdzieś słyszy pani Zosia, to ją ściskam i całuję.
Zastanawiam się, czy pani czyta dużo socjologii i psychologii, pisząc swoje książki. Czy to wszystko to są obserwacje, tak zwana literatura z literatury, czy literatura z życia?
Trochę z pewnością z życia, ale byłabym przemądrzała, gdybym wszystko wysypała z rękawa. Ja jednak sporo staram się dowiedzieć, doczytać. To jest takie niepopularne słowo research, dokumentacja,
Zbyt popularne słowo research.
zbyt popularne, ale trzeba się nim posługiwać. Trzeba dzwonić do osób, które coś wiedzą, skonsultować z nimi jedno czy drugie, poczytać.
Przygotować się szczególnie do takiej książki Zwyczajny facet, w którym występuje przemoc kobieca, o której się dzisiaj praktycznie nie mówi.
Ale kobiety są autorkami przemocy <laughs> czy ofiarami?
Kobiety są ofiarami, kobiety są autorkami, dzieci są ofiarami i autorkami. Ja w ogóle twierdzę, że my za często nie widzimy środka. Ofiarą może być facet, kobieta, dziecko. Katem może być mężczyzna, kobieta, dziecko. Papałam.
Przemoc jest zaburzeniem? Czym jest?
Z pewnością jest zaburzeniem. Trzeba z tym absolutnie walczyć pod każdym e, kątem.
A czy pani dla literatury poszła na własną psychoterapię na przykład, żeby dowiedzieć się, jak to wygląda, żeby pogrzebać trochę w środku?
Ja wcześniej byłam, zanim zostałam osobą piszącą, byłam na psychoterapii, zaglądałam sobie do środka, wiem, czym to pachnie i to wcale nie boli, to jest fajne.
A mężczyźni też chodzą na psychoterapię? Podobno w Polsce niechętnie.
Boją się, boją się, ale myślę, że w tajemnicy, jak czują taką potrzebę, to chodzą.
Ciekawi mnie to, czy dużo osób przyznaje się do pani bohaterów i bohaterek. Czy na przykład dzwoni do pani Basia i mówi, pamiętam, kiedy ci to powiedziałam, Małgorzato.
Nie mam aż takich sygnałów. Mam dużo sygnałów, że rzeczywiście sporo osób czyta i znajduje tam coś dla siebie. Dzisiaj przyszła do mnie przeurocza pani po autograf, mówiąc, że bardzo pomogłam jej w trudnych chwilach. Moja literatura. Przyniosła też książkę mojego taty, Zdzisława Kalicińskiego, książkę o Warszawie, bo ja jestem literacką córką własnego ojca. Tata pisał o Warszawie, a ja piszę powieścidła. No tak tam się ułożyło w rodzinie.
Czy to jest chick lit? Funkcjonuje zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych tego typu określenie. Chick lit. Literatura pisana przez kobiety dla kobiet. Jak pani się czuje z taką szufladką? Chciałaby, jest pani wkurzona, chciałaby pani ją rozedrzeć, czy nie? Czy uważa pani, tak, to jest mój target, jestem z tego dumna?
Ale ja już bardzo dawno powiedziałam, że trzeba by było się zastanowić nad tym, co to znaczy literatura kobieca. Skoro powstało takie określenie, to zbadajmy je najpierw, a później zdecydujmy, czy to jest F B, czy fajne. Jeżeli piszą kobiety dla kobiet, jeżeli piszą faceci dla facetów, jeżeli ludzie piszą dla dzieci, to chyba wszystko jest w porządku.
Rozumiem, czyli nie jest to obraza.
No a dlaczego miałaby być?
Autorka literatury kobiecej albo dla kobiet. Wiele osób się buntuje i mówi, nie, piszę dla wszystkich.
Przed chwilą był u mnie pan, który siedział i opowiadał mi, co myślał, kiedy czytał moje książki.
Co myślał?
No, przede wszystkim podobało mu się to, jak ujęłam Mazury, jak ujęłam sprawy rudzkie. Trochę się wzruszył, a ogromnie lubię taką jedną recenzję faceta w błyszczących butach, bo to biznesmen, który powiedział, że kiedyś był strasznie wkurzony, zmęczony, wziął do ręki Dom nad rozlewiskiem i powiedział: Pani Małgosiu, przeczytałem, Miałem ochotę rzucić wszystko w diabły i pójść na ryby. To jest fajne.
Zwyczajny facet.
Myślę, że tak.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. Do widzenia.
Dziękuję.